Witajcie drodzy. Dzisiejszy fragment Słowa Bożego z Psalmu 85 wzywa nas wszystkich do modlitwy o pokój. Będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg. Oto ogłasza pokój ludowi swemu i świętym swoim, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. W wielkiej prostocie zwróćmy się dzisiaj sercem ku Panu i módlmy się o pokój w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach, o pokój w Kościele, o pokój w naszej ojczyźnie i o pokój dla całego świata. To wołanie o pokój jest teraz bardzo ważne, dlatego zapraszam Was, abyśmy razem pomodlili się o dar pokoju, ale tak, żebyśmy dzisiaj przez cały dzień mieli w sercu te intencje. Niech nasze serce zwraca się ku Panu, On nam obiecuje wtedy pokój, a my módlmy się o ten dar także dla innych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami. Kochani, nie zapominajmy o tej intencji, wołajmy o pokój, wierzmy, że Pan ma dla nas ten dar i go będzie posyłał. Chcę Was też zachęcić do tego, abyście pomodlili się z nami modlitwą z Ojcem Kozłowskim. W każdą sobotę mamy takie odcinki, modlimy się Jego modlitwami, modlimy się przez Jego wstawiennictwo również. I zapraszam Was do tego, abyśmy teraz pomodlili się razem piosenką Maryjo, chcę zamieszkać z Tobą. Maryjo, przynieś nam wszystkim pokój. Dobrego dnia, pełnego pokoju.